Matematyka, kochani, przed nami. Zapraszamy Was na lekcję z panią Magdaleną Budzyńską i przepraszamy Was za 10 minut spóźnienia. Dzień dobry pani Magdo, cześć. Słuchamy, co będzie dzisiaj na lekcji.
Dzisiaj będzie się dużo działo, tak jak i za kulisami, tak i na naszej lekcji, także zapraszam.
Okej.
Moi drodzy, najpierw króciutko powtórzymy, czym się zajmowaliśmy ostatnio, ponieważ tak naprawdę dzisiaj będziemy kończyli nasz temat działania na ułamkach dziesiętnych. Moi drodzy, przeszliśmy przez dodawanie i odejmowanie, gdzie mówiliśmy, że główną zasadą jest to, aby zapisywać przecinek pod przecinkiem. Tutaj mamy na naszej czerwonej strzałce wszystkie przecinki i ten przecinek automatycznie wychodzi nam również pod naszą kreską. Gdybym tutaj miała zrobić tak, naszą kreską działania, to wtedy ten przecinek również nam wchodzi w to miejsce, gdzie nad nim były inne wszystkie przecinki. Dotyczy to samo odejmowania. Przy odejmowaniu pamiętamy, że jeśli nie zgadza się nam ilość miejsc po przecinku, to wtedy, moi drodzy, musimy to uzupełnić zerami. Czyli jak napiszemy na przykład, mamy liczbę z jednym miejscem po przecinku i będziemy od niej odejmowali liczbę z trzema miejscami po przecinku, to trzeba u góry te miejsca uzupełnić zerami. Przy mnożeniu mówiliśmy o tym, że zapis następuje tak, aby po prawej stronie liczby się nam wszystkie jakby stykały do jednej ścianki. Tu mówiłam też o tym, to co jest na czerwono zapisane, że zera możemy pominąć przy samym mnożeniu, jeżeli mamy taką liczbę, która będzie miała wiele zer. Natomiast na sam koniec, tam gdzie już mamy mnożenie, kiedy już wykonamy mnożenie, kiedy już wykonamy też dodawanie naszych składników, to wtedy to wtedy będziemy mogli te zera, że tak powiem, zrzucić na dół tam z tyłu i dopiero wtedy będziemy liczyli ilość miejsc po przecinku. Tutaj jest bardzo ważne, że sumujemy ilość miejsc po przecinku i wtedy również bierzemy pod uwagę te zera. Zostało nam, moi drodzy, dzielenie. Przy dzieleniu jedna ważna zasada, mianowicie tutaj będę tak przekładała tę kartkę. Weźmy sobie na przykład taką liczbę 12,6 podzielić przez 0,3. No, gdybym miała oczywiście kalkulator do dyspozycji, to wszystko by szło bardzo fajnie, ale na egzaminie nie macie kalkulatorów i zawsze chcemy, żeby uczniowie dobrze wiedzieli, w jaki sposób mają jaki mają wykonywać dzielenie pisemne. Wykonamy dzielenie pisemne, ale oczywiście nie jest to możliwe, żeby nasz dzielnik był ułamkiem. Zasada podstawowa jest taka, że przesuwamy przecinek o tyle miejsc, aby dzielnik był liczbą całkowitą, tak? Czyli dzielnik musi być liczbą całkowitą, tak? Liczba całkowita. Oczywiście przesunięcie tego przecinka w dzielniku bierze się stąd, że my tak naprawdę będziemy mnożyli całą liczbę razy 10 w tym przypadku, a zatem w naszej dzielnej również przesuniemy ten przecinek i tak naprawdę będziemy mieli do wykonania dzielenie 126 podzielić przez 3. I teraz mogę takie dzielenie oczywiście wykonać pisemnie. Tutaj bardzo szybko nam to pójdzie. Będziemy mieli, ściągamy, niektórzy tej kreski nie piszą. Ja piszę o tym po to, żeby uczniowie pamiętali. I tu będziemy mieli wtedy 2 i oczywiście 2 razy 3 to jest 6. Myślę, że na tym etapie dzielenia pisemnego ja już nie muszę przypominać, jak się dzieliło liczby. My już się skupiamy tylko i wyłącznie na samych ułamkach, czyli na tym, żeby przesunąć przecinek. Podobny przykład, zobaczmy, 10,8 podzielić przez 0,6 i znowu najpierw muszę doprowadzić do tego, żeby dzielnik był liczbą całkowitą, przesunę przecinek o jedno miejsce, czyli tutaj również przesunę o jedno miejsce i tak naprawdę mamy dzielenie 108 podzielić przez 6. Wykonamy znowu dzielenie. O, 48 na 6 jest 8. Proszę bardzo, szybko, prosto i przyjemnie. Weźmy może sobie teraz jakąś liczbę. 15,45 podzielić przez 0,05. Moi drodzy, przesuwam teraz, aby liczba była całkowita, przesuwam o dwa miejsca i tutaj również przesuwam wtedy o dwa miejsca, czyli tak naprawdę będę miała dzielenie 1545 podzielić na 5.
Wykonamy to. Tu mamy 3, 15 oczywiście, 0, czwórkę jest 0 razy, a zatem piątkę i tu będzie 9 i będziemy mieli 45. Zgadza się. Oczywiście, gdyby na przykład się okazało, że mam liczbę, w której jeżeli przesunę przecinek w dzielniku, a w dzielnej będę musiała przesunąć i jeszcze mi zostanie ułamek, to oczywiście taki ułamek zostaje. Tutaj podam przykład. 20,07, przepraszam, 0,7 podzielić przez 0,9. Przesunę o jedno miejsce po przecinku, tak, to jedno miejsce, żeby tu była liczba całkowita. Czyli jak tu przesunę też o jedno miejsce, to otrzymam tutaj dalej ułamek. Czyli otrzymam tu, że to jest 200,7 podzielić na 9. Teraz mogę wykonać takie dzielenie już swobodnie. Najpierw w 20. W 29 mieści się dwa razy, a 2 razy 9 to 18. Różnica wyjdzie mi 2, ściągam 0 i znowu w 20 9 mieści się dwa razy, 2 razy 9 to 18, różnica wyjdzie mi 7 i teraz ściągam siódemkę. I teraz co się dzieje? Jeżeli w tym miejscu mam przecinek, to u góry też się pojawia mi przecinek. I teraz 27 podzielić na 9 to jest oczywiście 3 i 3 razy 9 to jest 27 i tu nam się wyzeruje. Czyli jest możliwe, żebym ja podzieliła pewien ułamek przez liczbę całkowitą, tak? Ale oczywiście wtedy ten przecinek też pozostaje w tym miejscu, gdzie był przecinek w naszej dzielnej, tak? Tutaj tak zrobię taką przerywaną strzałeczkę. O. Ten przecinek jest w tym samym miejscu. No to sprawdźmy sobie jeszcze jakąś inną liczbę. 47,43 podzielić na 9,3. No takie liczby sobie wynalazłam gdzieś tam przeliczając sobie przykłady w domu dla Was. I znowu o jedno miejsce i tutaj o jedno miejsce. To znaczy, tu napiszę, żebym miała jeszcze tutaj miejsce, będę dzieliła 474,3 podzielę na 93. No tutaj będzie jakieś już pełniejsze, moi drodzy, to dzielenie. Sprawdźmy, 93 razy ile mi się zmieści w 47 mi się nie zmieści, prawda? Ale w 474, no tak na oko sprawdźmy, że to będzie 5 razy. 93 razy 5, mamy 15 i tu będzie 6, 4, czyli faktycznie wychodzi nam 5 razy. I tu już będę miała wynik 465. Odejmujemy, zobaczcie, tu mi zostaje 9, ściągam trójeczkę i teraz zobaczcie, tu jest przecinek, czyli ja teraz w tym miejscu przecinek muszę postawić.
Zrobię strzałkę. No i w 93, 93 oczywiście mieści się raz i tu jest mnożenie wykonujemy i teraz odejmujemy się, nam wszystko wyzeruje. A zatem gdybym teraz miała tutaj wrócić do naszego schematu, tak, jak wykonujemy teraz to dzielenie pisemne, no to podstawową rzeczą najpierw jest nasz pierwszy punkt, dzielnik musi być liczbą całkowitą, pełną, tak? Chodzi o to, żeby ona nie miał, żeby oczywiście on nie miał ułamka, czyli przesuwam przecinek. Przesuwam przecinek, czyli i w dzielniku, i w dzielnej. I dopiero wtedy wykonujemy nasze dzielenie pisemne, tak? I tutaj napiszemy dzielenie pisemne. I wtedy oczywiście pamiętamy jeszcze o przecinku, tak? Tutaj napiszę znak uwagi, przecinek, czyli tam, gdzie ten przecinek powinien być, to tam on będzie. I teraz, moi drodzy, do czego tak naprawdę wykorzystujemy działania na ułamkach dziesiętnych? Przede wszystkim na ułamkach dziesiętnych operuje się przy naszych jednostkach. Jednostki długości, czyli coś, co jest związane tak naprawdę z geometrią, ale tutaj często to występuje zarówno w zadaniach tekstowych, jak i też takich zwyczajnych algebraicznych. O, spadła mi skówka. I teraz, moi drodzy, przypomnijmy sobie najpierw, jak się mnożyło i dzieliło razy 10, 100 i 1000. Jeśli ja mnożę razy 10, czy 100, czy 1000, to ja przesuwam przecinek w którą stronę? Pamiętacie? Ja wtedy zwiększam moją liczbę, czyli przesuwam przecinek w prawą stronę. Jeśli ja dzielę przez 10, 100 czy 1000, to przecież ja pogłębiam ułamek, tak? Pogłębiam ułamek, ta liczba mi się zmniejsza, czyli przecinek idzie w lewą stronę. Przecinki idą oczywiście o tyle miejsc, ile mam zer, czyli 1, 2 lub 3 miejsca. Czyli przykład, jeśli ja mam 0,5 razy 100, to muszę przesunąć przecinek O dwa miejsca, czyli w tym przypadku będę już dopisywała tutaj 0, tak? A jeśli ja będę miała na przykład 0,75 podzielić przez 100, to znaczy, że muszę pogłębić mój ułamek, tak? Tutaj przesuwam przecinek, czyli mój ułamek będzie już teraz wyglądał, że to jest 0,0075, tak? Czyli pogłębiam ułamek. I ta, moi drodzy, umiejętność z przesuwaniem tego przecinka razy 10, 100 czy 1000, czyli o tyle miejsc przesuwamy przecinek, ile mamy zer, jest dokładnie wykorzystywana przy zamianie jednostek. No i teraz, no to zaczniemy sobie od jednostek długości może. Mamy 1 kilometr, potem mamy 1 metr, 1 decymetr, 1 centymetr i 1 milimetr. I teraz, zawsze się moi uczniowie śmieją, że my będziemy tworzyli taką postać, tak? Niektórzy mówią klauna, dziadka, małpki, no niezależnie. Wiemy, że 1 kilometr ma przecież 1000 metrów. Czyli jeśli ja będę zamieniała 1 kilometr na 1000 na metry, to będę musiała w tę stronę pomnożyć razy 1000. 1 metr zawiera 10 decymetrów, czyli ja będę musiała pomnożyć na przykład 1 metr zamieniając na decymetr, że to jest razy 10, czyli 10 decymetrów. 1 decymetr to jest 10 centymetrów, czyli przechodząc z decymetrów na centymetry też będę miała razy 10. I 1 centymetr zamieniając na milimetr będę również mnożyła razy 10, ponieważ 1 centymetr to 10 milimetrów. I tutaj powstanie nam teraz jeszcze jedna kreska. Gdybym chciała metry zamienić na centymetry, to będę to mnożyła razy 100. Już widzicie, mamy głowę, mamy brwi i tutaj już mamy powoli uszy, górna część, moi drodzy. Czyli teraz, jeśli będę przechodziła z tej jednostki mniejszej na większą, to znaczy, że tu będę musiała podzielić. Widzicie? Przez te same liczby. Czyli jeżeli tam było razy 10, to tu mam podzielić przez 10, a tu będę miała podzielić przez 1000. I teraz tu, zobaczcie, będę miała podzielić przez 100. Czyli widzimy, tutaj jest buźka, A tutaj zrobimy niebieskie oko. I mamy naszego plastusia, małpkę, dziadka. Proszę bardzo, mamy. Niektórzy mówią, że to jest Tytus z Tytusa, Romka i Atomka. Przykłady teraz, czyli gdybym miała na przykład 4,3 km, mam zamienić na metry, kilometr na metr, czyli to robię razy 1000, czyli przesuwam przecinek zgodnie z tym, co mówiliśmy, w prawą stronę, czyli będę miała 4, 3 i tutaj jeszcze 2 zera, 4300 metrów. Jeśli będę miała na przykład 1,2 metra i będę miała zamienić to na centymetry, czyli bierzemy, teraz jedziemy tu z metra na centymetry, czyli biorę razy 100, to znaczy, że przesuwam przecinek o dwa miejsca, tyle ile mam zer, tak, zaznaczę tutaj, tu były trzy miejsca, czyli przesunęliśmy przecinek i teraz tu będę miała, to jest 120 centymetrów, zobaczcie, stąd przeszedł mi przecinek i musiałam dopisać o dwa miejsca i musiałam dopisać jeszcze jedno zero. No i przykładowo zróbmy jeszcze 2,3 decymetra. Ile to będzie centymetrów? Zobaczcie, z decymetrów na centymetry jedziemy palcem razy 10. Mam jedno zero, przesuwam o jedno miejsce przecinek, czyli mam 23 centymetry. No i teraz gdybym chciała to w drugą stronę pokazać, tak? No załóżmy, zróbmy sobie 4 milimetry. Mam to zapisać w centymetrach, zatem zobaczcie, milimetry na centymetry, ewidentnie idzie nam w tę stronę. I teraz, czyli dzielę przez 10, przecinek wprowadzam, zobaczcie, tak dokładnie jak był nasz ruch, czyli w lewą stronę, czyli wprowadzam ułamek, że to jest 0,4 cm. Załóżmy, będę miała 7,2 cm, niech będzie już też coś z ułamkiem i mam zapisać, ile to będzie metrów. No to teraz zobaczmy, z centymetrów idę na metry, czyli mam to podzielić przez 100, czyli dwa miejsca, raz, dwa. Czyli wprowadzam 0,072. Sprawdźmy, stąd były dwa miejsca. Tak mamy, moi drodzy, z jednostkami długości. Jeśli zapamiętacie sobie oczywiście ten ruch, te strzałki dokładnie pokazują, moi drodzy, w którą stronę mamy się poruszać. Z kilometra na metry, tu było z metra na centymetry, z decymetra na centymetry, potem z milimetra na centymetry. Zauważcie, że ruch tą ręką wskazuje Wam również, w którą stronę przesuniemy przecinek. Tak? W którą stronę będziemy przesuwali przecinek. Tu Poruszaliśmy się z milimetrów na centymetry i w tę samą stronę idzie nam, moi drodzy, nasz przecinek. Jest to proste. Jest to naprawdę proste. Jak przećwiczycie sobie z naszą małpką, z plastusiem, tytusem, czymkolwiek, to zobaczycie, że jest to proste. Podobnie, moi drodzy, podobnie będzie wyglądało to z jednostkami masy. Mamy jedną tonę, potem mamy 1 kilogram, 1 dekagram i 1 gram. Później można jeszcze wprowadzić miligram, żeby było też 5 jednostek, tak jak mieliśmy tam. Na razie tutaj już nam to wystarczy, aczkolwiek nasz ludzik będzie już tutaj bez jednego ucha. I znowu, wiemy, że tutaj w jednej tonie mamy 1000 kilogramów, czyli będziemy mnożyli razy 1000. Tutaj w jednym kilogramie mamy 100 deka, czyli będziemy mieli razy 100. W jednym dekagramie mamy 10 gramów, czyli mamy razy 10. No i teraz zobaczcie, tu będziemy mieli w takim razie razy 1000, ponieważ w jednym kilogramie mamy 1000 gramów. No i w drugą stronę. O, coś tutaj poprawię. Będziemy mieli podzielić przez 10, podzielić przez 100, podzielić przez 1000 i tutaj oczywiście też możemy podzielić przez 1000. Tak jak powiedziałam, jest bez tego jednego ucha. Jest nasz ludek, tu buźka i tutaj oczko. Jedno i drugie. Moi drodzy, no i teraz parę przykładów, tak? Jak możemy to pozamieniać. Czyli na przykład, gdybym miała 15,2 kg, ile to jest dekagramów, tak? Mamy razy 100, czyli przesuwam, zobaczcie, z kilograma na dekagramy razy 100, czyli przesuwam przecinek w prawą stronę o dwa miejsca, bo mam dwa zera i mi powstanie 1520 dekagramów. Jeśli będę miała, załóżmy 3,2 dekagrama, ile to jest gramów? Mamy dekagramy na gramy, czyli razy 10, przecinek w prawą stronę, mam 32 gramy. Jeśli będę miała na przykład 0,032 tony, ile to jest kilograma? Tonę na kilogram, czyli razy 1000, mam 3 miejsca przesunąć przecinek. Jechałam w prawą stronę, czyli będzie też w prawo tutaj przecinek, czyli wyjdzie mi 32 kg. No i teraz w drugą stronę, czyli będziemy teraz dzielić. Weźmy na przykład 4,5 deka.
4,5 dekagramów. Zróbmy teraz, ile to będzie kilogramów, czyli ja to podzielę przez 100. Skoro z dekagramów na kilogramy jechałam w prawą stronę, to teraz tutaj też przesuwam przecinek o tyle miejsc, ile mam zer oczywiście w setce, czyli 2, i otrzymam 0,045, tak? Jeszcze raz pokażę, tu przesunęliśmy o dwa miejsca ten przecinek. Załóżmy, będę miała 17,8 grama. Ile to jest dekagramów? Sprawdźmy. Gramy mam na dekagramy, czyli dzielę przez 10, czyli przesuwam przecinek o jedno miejsce, czyli będę miała 1,78 dekagrama. No i zróbmy coś jeszcze z kilogramów, może na gram, na tony. Niech będzie 508 kilogramów. Ile to będzie ton? Dzielimy oczywiście z kilograma przechodząc na tonę, dzielimy przez 1000. Czyli mam 3 zera, czyli przesuwam przecinek o 3 miejsca i mi wychodzi 0,508 tony. Myślę, że taki sposób, moi drodzy, jest prosty, jasny i przejrzysty. Łatwy do zapamiętania poprzez rysunek, łatwy do opanowania poprzez ruch palcem, który oczywiście pokrywa się również, moi drodzy, z przesuwaniem przecinka albo w prawą, albo w lewą stronę. I tym właśnie, moi drodzy, elementem zakończymy dzisiejszą lekcję i cały nasz dział tak naprawdę, gdzie mamy podsumowanie ułamków dziesiętnych, wcześniej ułamków zwykłych i działań na tych ułamkach. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, a teraz zapraszam już klasy ósme na rozwiązywanie zadań testowych, dzisiaj objętości brył. Do widzenia.